Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym pięćdziesięciolecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm nearing the end of teaching on the subject of healing, and we still have another couple of weeks to go as we go through all of the things that God has shown me on healing.
Dzisiaj zbliżam się do końca nauczania na temat uzdrowienia, ale przed nami jeszcze kilka tygodni omawiania tego, co Bóg pokazał mi na temat uzdrowienia.
And you know, I don't claim to have everything figured out on this, but I'm telling you, I have seen some great miracles happen, including people being raised from the dead, blind eyes open, deaf ears open.
Nie twierdzę, że wiem już wszystko, ale mówię ci, że widziałem, jak miały miejsce wspaniałe cuda, w tym wzbudzenie z martwych, otwarte ślepe oczy i głuche uszy.
And even though I don't understand it all, I am seeing uh, a lot of success, not only in my life, but in the people that I minister to.
I chociaż nie rozumiem wszystkiego, oglądam wiele sukcesów, nie tylko w moim życiu, ale również u ludzi, którym usługuję.
And I really want you to believe that God wants you well.
Naprawdę zależy mi, abyś uwierzył, że Bóg chce, żebyś był zdrowy.
And if you will receive these things that God has shown me, it will bring you to at least the level that I am, where I'm seeing the miraculous power of God manifest, not only in my own body, but in other people.
Jeśli przyjmiesz to, co pokazał mi Bóg, to wprowadzi cię przynajmniej na mój poziom, gdzie oglądam manifestującą się cudowną Bożą moc nie tylko w moim ciele, ale również u innych ludzi.
God wants you well, and that's what all of this teaching is about. I've got this book, God Wants You Well.
Bóg chce, żebyś był zdrowy i o tym mówi całe to nauczanie.
We've got it on C D and D V D, study guide.
Mam książkę Bóg chce, żebyś był zdrowy.
We've got testimonies of this, and I have at least a dozen other of my teachings that we've put together into this little U S B that you can get, and it will have all of these teachings on there.
Mam płyty C D, D V D, podręcznik. Mamy świadectwa uzdrowienia oraz co najmniej dwanaście moich innych nauczań, które nagraliśmy na ten temat mały pendrive, który możesz kupić.
So we're offering an entire package, and we'll give out that information at the end of our program today.
Znajdują się na nim wszystkie te nauczania. Oferujemy cały pakiet. Informacje na ten temat poddamy pod koniec dzisiejszego odcinka.
Now, I've been dealing out of Mark chapter five with the instance where the woman came with the issue of blood and touched the hem of Jesus' garment, and she was completely whole.
Omawiałem fragment z Ewangelii Marka, rozdział piąty, w którym czytamy o kobiecie z upływem krwi, która podeszła, dotknęła skraju szaty Jezusa i została całkowicie uzdrowiona.
And I've been using this to illustrate that faith, or you could say healing, the power of God, operates by laws, spiritual laws, in the same way that physical laws control this physical world.
Używałem tej historii do zilustrowania tego, że wiara, czy też uzdrowienie, że Boża moc działa według duchowych praw. Tak samo jak prawa fizyczne kontrolują świat fizyczny. Bóg nie zatrzyma grawitacji, jeśli ktoś spadnie z klifu.
And God doesn't just, you know, like if a person was to fall off of a cliff, He doesn't just suspend gravity.
Gdyby to zrobił, uratowałby życie tej jednej osoby, ale zabiłby setki tysięcy innych ludzi.
If He did, it might save that one person's life, but it would kill hundreds or thousands of other people. No, it's a law. If it's a law, it means it's consistent.
Nie, to jest prawo, a jeśli coś jest prawem, oznacza to, że jest stałe.
It's always the same. Likewise, in the spiritual realm, there are spiritual laws.
Prawo jest zawsze takie samo. Tak samo w świecie duchowym istnieją duchowe prawa.
And even though we may be ignorant of those laws, and our ignorance might cost us our life, God is not gonna suspend spiritual laws.
I chociaż możemy być ich nieświadomi i nasza niewiedza może kosztować nas życie, Bóg nie zatrzyma duchowych praw.
There are reasons why people aren't healed.
Istnieją powody, dla których jedni ludzie nie są uzdrowieni, a drudzy są uzdrowieni, ale nie chodzi o to, że Bóg siedzi w niebie i podejmuje indywidualne decyzje, zgadzając lub nie zgadzając się na czyjeś uzdrowienie.
There's reasons why other people are healed. And it's not that God is in heaven just making an individual case-by-case decision, approving or disapproving a person for healing. There are spiritual laws.
Istnieją duchowe prawa.
You put them into practice and boom, you shall be healed.
Zastosuj je w praktyce, a będziesz uzdrowiony.
You know, some people have this concept that God's got this huge desk in heaven.
Niektórzy ludzie myślą, że Bóg ma w niebie takie ogromne biurko i kiedy masz potrzebę, mówimy teraz konkretnie o uzdrowieniu, jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, to składasz u Boga wniosek, a On go ocenia i mówi: nie, nie uzdrowię cię.
When you have a need, and we're talking specifically about healing, if you need to be healed, you put your request before God, and God evaluates, well, no, I'm not gonna heal you.
Tak, uzdrowię cię.
Yes, I will heal you.
Nie, nie odebrałeś jeszcze swojej lekcji.
No, you haven't learned your lesson yet. And they think that God is on a case-by-case basis, kinda like stamping approved or disapproved on your prayer request.
Ludzie myślą, że Bóg rozpatruje każdą sprawę indywidualnie i przybija nad twoim wniosku modlitewnym stempel z napisem zgoda lub odmowa.
That's not true. You're already approved.
To nieprawda.
God has already, if you are born again, if you have made Jesus your Lord, you have the same raising from the dead power on the inside of you that raised Jesus Christ from the dead.
Ty już zostałeś zaakceptowany. Jeśli narodziłeś się na nowo, jeśli uczyniłeś Jezusa swoim Panem, masz w swoim wnętrzu tę samą wzbudzającą z martwych moc, która wzbudziła z martwych Jezusa Chrystusa.
He has already approved you for healing.
On już zgodził się na twoje uzdrowienie.
His power is in you, but there are laws that govern whether that power flows or whether it doesn't.
Jego moc jest w niebie, ale istnieją prawa, które zarządzają tym, czy ta moc przepływa, czy nie.
And a lack of understanding this has made us to where most people don't even pursue.
I brak zrozumienia w tej kwestii sprawił, że większość ludzi nawet nie dąży, nie uczy się tych praw i dlatego nie doświadczają uzdrowienia.
They don't learn what these laws are. And so because of it, they don't experience the healing. I've been using this woman as an example, and she came and touched the hem of Jesus' garment, and this power just flowed out of him into her, and he did not know who touched him.
Użyłem tej kobiety jako przykładu. Ona podeszła i dotknęła skraju szaty Jezusa, a ta moc po prostu przepłynęła z niego do niej. Jezus nie wiedział, kto go dotknął.
He did not size her up and say, all right, you're worthy of healing.
On jej nie ocenił i nie powiedział: w porządku, jesteś godna uzdrowienia.
No, it's just laws.
Nie, to po prostu prawa, coś naturalnego.
It's just natural things. You do the right things, and the power of God will flow.
Zrobisz to, co trzeba, a Boża moc popłynie.
You don't do the right things, the power of God won't flow.
Nie zrobisz tego, co trzeba, a Boża moc nie popłynie.
And I know that this is completely contrary to what most people think, and that's the reason that most people do not get healed.
Wiem, że jest to sprzeczne z tym, co uważa większość ludzi i dlatego większość ludzi nie bywa uzdrowiona.
I'm telling you that this is how the kingdom of God operates.
Mówię ci, tak działa Królestwo Boże.
So let's look at some of these laws.
Spójrzmy na niektóre z tych praw.
And again, I, I could probably name a hundred different things that God has shown me that release and manifest the power of God.
Prawdopodobnie mógłbym wymienić sto różnych rzeczy, które pokazał mi Bóg, a które uwalniają i manifestują Bożą moc.
This illustration is only gonna point out maybe four or five of those things.
Ta historia zobrazuje może cztery lub pięć z nich.
It's not gonna be by any means, uh, exhaustive, but it makes the point that there are laws that govern how the power of God flows.
To nie będzie wyczerpujące, ale udowodni, że istnieją prawa zarządzające tym, jak przepływa Boża moc.
This woman put some laws of God into motion, and when she did, the power of God just flowed into her, and Jesus didn't even know who it was that touched her.
Ta kobieta wprawiła pewne Boże prawa w ruch, a kiedy to zrobiła, Boża moc w nią weszła, a Jezus nawet nie wiedział, kto go dotknął.
So look at this in Mark chapter five and verse twenty-five.
Ewangelia Marka, rozdział piąty, dwudziesty piąty werset.
A certain woman which had an issue of blood twelve years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse, when she had heard of Jesus, came in the press behind.
Wtedy pewna kobieta, która od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi i wiele wycierpiała od licznych lekarzy i wydała wszystko, co miała, a nic jej nie pomogło, przeciwnie, pogarszało jej się, usłyszawszy o Jezusie, podeszła w tłumie od tyłu.
So here's one of the very first laws that governs how healing works.
Oto jedna z pierwszych praw, które zarządzają tym, jak działa uzdrowienie.
You've got to hear of Jesus.
Musisz usłyszeć o Jezusie.
Now, another way of saying this is Romans chapter ten, verse seventeen.
Mówi też o tym list do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset siedemnasty.
So then, faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
Man, this is a powerful truth.
To potężna prawda.
The Word of God is, it contains God's faith.
Słowo Boże zawiera w sobie Bożą wiarę.
You know, if somehow or another you could get a mental picture of this, that when you hear the Word of God, like if you could understand that every word that comes out of my mouth contains something.
Jeśli potrafisz to sobie wyobrazić, kiedy słyszysz Słowo Boże, jeśli zrozumiałbyś, że każde słowo, które wychodzi z moich ust, ono coś w sobie zawiera.
It could, if I'm speaking the Word of God, it contains faith.
Kiedy wypowiadam Słowo Boże, ono zawiera wiarę.
And you can take those words and put them on the inside of you, and faith will come by hearing the Word of God.
Możesz wziąć te słowa i złożyć je w swoim wnętrzu, a wtedy wiara weźmie się ze słuchania Słowa Bożego. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset siedemnasty.
Romans chapter ten, verse seventeen. Now, that's not the only thing that words contain.
Ale to nie jedyne, co zawierają w sobie słowa.
It says over in Proverbs eighteen twenty-one, death and life are in the power of the tongue.
Księga Przysłów, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty pierwszy mówi, że śmierć i życie są w mocy języka.
It's not just life. It's not just when you're speaking the Word of God, but every word that you hear is either releasing life or it's releasing death.
To nie jest tylko życie, to nie działa tylko wtedy, kiedy wypowiadasz Słowo Boże. Każde słowo, które słyszysz, uwalnia życie albo uwalnia śmierć.
And I tell you, most people, again, don't understand this.
A większość ludzi tego nie rozumie.
This is one of the laws of God.
To jedno z Bożych praw. Słowa są ważne.
Words are important.
Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty czwarty, werset siedemnasty mówi: żadna broń przeciw tobie sporządzona nie będzie skuteczna, a każdy język, który w sądzie występuje przeciw tobie, potępisz.
Isaiah chapter fifty-four, verse seventeen says, no weapon that is formed against you shall prosper, and every tongue that rises against you in judgment you shall condemn. Notice it puts this together.
Zauważ, że jest to połączone.
Every, no weapon formed against you, and then every tongue.
Żadna broń przeciw tobie sporządzona i każdy język.
Words. Words that are spoken can be weapons.
Słowa, które wypowiadamy, mogą być bronią, a kiedy się nią staną, musisz ją potępić swoimi słowami.
And when that happens, you have to condemn it with your words. You have to negate those negative words.
Musisz zaprzeczyć tym negatywnym słowom.
Most people don't understand this, and so they will just sit there and let people speak unbelief over them.
Większość ludzi tego nie rozumie i dlatego pozwalają innym wypowiadać nad sobą niewiarę.
They will let them speak things, oh, it's flu season, you will get sick unless you take this shot.
Pozwalają, aby ludzie mówili: o, mamy sezon na grypę, zachorujesz, jeśli się nie zaszczepisz.
That's not according to the Word of God.
To nie zgadza się ze Słowem Bożym. Nie ma sezonu, w którym Słowo Boże nie działa, a jednak pozwalamy ludziom wypowiadać nad nami negatywne słowa.
There is no such thing as a season that the Word of God doesn't work. And yet we'll sit there and let people speak negative things over us. We will sit there and repeat these things, and we are hung by our own tongue.
Sami je powtarzamy i wieszamy się na własnym języku.
But see, you have to hear the Word of God.
Musisz słuchać Słowa Bożego. Wiara jest zawarta w słowach.
Faith is contained in words. And God's Word is the greatest source of faith that there is.
A Słowo Boże jest najlepszym źródłem wiary, jakie istnieje.
This woman heard of Jesus. If she had not heard of Jesus, she would have never have been able to come and touch his garment.
Ta kobieta usłyszała o Jezusie. Gdyby nie usłyszała o Jezusie, nigdy by nie przyszła i nie dotknęłaby Jego szaty.
She would have never put these laws into motion. It all begins with hearing the Word of God.
Nigdy nie wprawiłaby tych praw w ruch. Wszystko zaczyna się od słuchania Słowa Bożego.
So here is an application of this about how you receive your healing.
Oto jak możesz to zastosować, aby przyjąć swoje uzdrowienie.
If you have sickness in your body, you need to limit these other sources that are telling you you're gonna die and speaking all of these things.
Jeśli twoje ciało jest chore, musisz ograniczyć inne źródła, które mówią ci, że umrzesz i wypowiadają to wszystko.
And sometimes the ones that are the most damaging are the ones who love you the most.
I czasami najbardziej niszczący wpływ mają ci, którzy najbardziej cię kochają.
And they are speaking out of love and compassion, but they're speaking the wrong thing.
Mówią kierowani miłością i współczuciem, ale wypowiadają niewłaściwe rzeczy.
They're speaking about, oh, how terrible it is what happened to you.
Mówią, to co ci się przydarzyło jest takie straszne, a w ich głosie słychać żal i współczucie, które cię zabiją.
And in their voice there is pity, there is sympathy that will kill you. And Many times people, because they know that the person means well and they are trying to express their love, they will sit there and let these people just speak these negative words like, it's, it's terrible, it's, it's a shame that you have to die at such a young age.
I często ludzie wiedzą, że ta osoba chce dobrze, że stara się wyrazić swoją miłość, dlatego pozwalają jej mówić te negatywne słowa. To straszne. Taka szkoda, że musisz umrzeć w tak młodym wieku.
What's gonna happen to your children?
Co będzie z twoimi dziećmi?
And they may be meaning well, but they're speaking death over you.
Choć chcą dobrze, to wypowiadają nad tobą śmierć.
And most people don't understand that these words are containing something.
Większość ludzi nie rozumie, że te słowa coś ze sobą niosą.
They're containing unbelief.
One zawierają niewiarę.
You've got to stop those words.
Musisz je powstrzymać.
And likewise, when you get sick, you need to be hearing the Word of God.
I tak samo, kiedy zachorujesz, musisz słuchać Słowa Bożego.
You need to be in the Word of God.
Musisz trwać w Słowie Bożym.
Psalms chapter one hundred and seven, verse twenty said, He sent His word and healed them and delivered them from all of their destructions.
Psalm sto siódmy, werset dwudziesty mówi: posłał swoje słowo i uzdrowił ich i wybawił ich z grobu.
Man, you can get healed by taking the Word of God and just letting that Word come into you, because that Word contains faith.
Możesz zostać uzdrowiony przez przyjęcie Słowa Bożego i pozwolenie temu Słowu wejść w ciebie, bo to Słowo zawiera wiarę. W Księdze Przysłów, rozdział czwarty, czytamy, że Słowo Boże jest lekarstwem dla całego twojego ciała i życiem dla tych, którzy je znajdują.
In Proverbs chapter four, it says that the Word of God is health unto all of your flesh and life to those that find it. The Word of God literally has healing power in it.
Słowo Boże dosłownie zawiera w sobie uzdrawiającą moc. Jeśli byłbym chory, jeśli bym z czymś walczył, wziąłbym Słowo Boże i rozmyślałbym nad nim dniem i nocą.
And man, if I was sick, if I was fighting something, I would be taking the Word of God and meditating in it day and night. This woman had to hear about Jesus, and that's how faith came to her.
Ta kobieta musiała usłyszeć o Jezusie i w ten sposób przyszła do niej wiara.
Somebody was telling her that there is a man who is healing the sick, cleansing the lepers, raising the dead.
Ktoś powiedział jej o człowieku, który uzdrawia chorych, oczyszcza trędowatych i wskrzesza umarłych. Ona to usłyszała i przyjęła te słowa.
She heard about it and she received those words. And everything else that she did was dependent, first of all, upon her hearing and getting that faith to come.
A wszystko inne, co zrobiła, zależało od tego, że po pierwsze usłyszała i pozwoliła wierze przyjść.
There's people probably watching this program that for whatever reason you just happened on this program and you aren't really in the Word of God.
Prawdopodobnie oglądają ten program ludzie, którzy trafili na niego przez przypadek. Tak naprawdę nie jesteś w Słowie Bożym.
You aren't studying and meditating on healing, and yet you're praying for healing, and you just think that healing is gonna drop on you out of the sky or something like that.
Nie studiujesz i nie rozmyślasz o uzdrowieniu, ale modlisz się o uzdrowienie i myślisz, że ono spadnie na ciebie z nieba. Bóg posłał swoje Słowo, żeby cię uzdrowić.
God sent His Word to heal you. The eighth chapter of the book of Matthew, the centurion said about his servant, he says, I don't need you to come into my house.
W ósmym rozdziale Ewangelii Mateusza setnik powiedział o swoim słudze: nie musisz przychodzić do mojego domu, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony.
You speak the word only, and my servant shall be healed. And Jesus said, this is the greatest faith that he had ever seen.
A Jezus powiedział, że to największa wiara, jaką kiedykolwiek widział. Mówię ci, Słowo Boże uwolni uzdrawiającą Bożą moc w twoim życiu, ponieważ ono niesie wiarę, a to przez wiarę sięgasz i łączysz się z Panem.
I'm telling you, the Word of God will release the healing power of God in your life because it brings faith, and faith is how you reach out and connect with the Lord. You know, I've been using this illustration throughout this entire teaching, talking about the law of electricity and stuff, and electricity flows through these wires, but if you touch a wire and you aren't grounded, did you know that that electricity won't flow through you?
Przez całe nauczanie używam ilustracji, w której mówię o prawie elektryczności. Prąd płynie kablami, ale jeśli dotkniesz kabla, a nie będziesz uziemiony, to wtedy prąd przez ciebie nie popłynie.
You gotta be grounded for that electricity to shock you and to flow through you.
Musisz być uziemiony, żeby prąd mógł cię porazić i przez ciebie popłynąć.
And you've got to be in the Word.
I tak samo musisz być w Słowie.
That's where, that's how faith reaches out and takes hold of this power.
W ten sposób wiara sięga i łapie się tej mocy.
And it will cause that power of God to flow through you when you get grounded in faith, and that comes when you are operating in the Word of God.
To sprawi, że Boża moc przez ciebie popłynie, kiedy będziesz ugruntowany w wierze, która przychodzi, kiedy poruszasz się w Słowie Bożym.
I tell you, this is Just so powerful.
To jest potężne.
You've got to hear the Word of God.
Musisz usłyszeć Słowo Boże.
This woman heard about Jesus healing.
Ta kobieta usłyszała o tym, że Jezus uzdrawia.
And you know what? Some of you have tuned into this program, and God is drawing you to this program so that you can hear about healing.
Niektórzy z was włączyli ten program, bo Bóg was do niego przyciągnął, abyście usłyszeli o uzdrowieniu.
You know, I'd like to use this testimony of uh, Bianca in, well, she lives in Norway, and these very good friends of mine, Robert and Elizabeth Murin, who now are here in Colorado, and they run our creative arts department.
Chciałbym pokazać świadectwo Bianki. Bianka mieszka w Norwegii i moi bardzo dobrzy przyjaciele, Robert i Elizabeth Muren, którzy obecnie mieszkają w Colorado i prowadzą nasz wydział teatralny.
They're the ones who put on our productions of God With Us and um, the upcoming production of David, a brand new musical, and uh, our uh, Christmas play that we put on.
To oni stworzyli nasze przedstawienie Bóg z nami, nadchodzące przedstawienie o Dawidzie, to nasz zupełnie nowy musical oraz nasze świąteczne przedstawienie. To oni wystawiają.
They're the ones who do it. And anyway, Robert and Elizabeth are just great people, but they lived in Norway, and they knew Bianca and her husband, and she had rod cone uh, dystrophy, I think is the way you'd say that, where her she could just see like a little pinhole out of her eyes.
Robert i Elizabeth to wspaniali ludzie. Mieszkali kiedyś w Norwegii i znali Biankę oraz jej męża. Bianka cierpiała na dystrofię pręcików i czopków z siatkówki oka. W konsekwencji widziała wszystko jak przez dziurkę od klucza.
She was nearly blind, and it was debilitating, and yet Robert and Elizabeth came and told Bianca and her husband about the healing power of God, told her about our ministry.
Była prawie niewidoma i to ją wyniszczało, ale Robert i Elizabeth przyszli i powiedzieli Biance oraz jej mężowi o uzdrawiającej Bożej mocy. Powiedzieli im o naszej służbie i tak włączyli nasz program, weszli na naszą stronę, zaczęli zanurzać się w Słowie Bożym i Bianka została cudownie uzdrowiona.
And so they went to the uh, television, they went to our website, they began to start getting in the Word of God, and Bianca was just miraculously healed. And so this is an illustration of what I've been talking about, that you've got to hear.
To ilustracja tego, o czym mówiliśmy, że musisz usłyszeć, ktoś musiał o tym Biance powiedzieć.
Somebody had to come tell Bianca. Bianca and her husband, they loved God.
Ona i jej mąż kochali Boga, byli wierzący, ale nie znali prawdy.
They were believers, but they didn't know the truth. Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
So you need to be in the Word of God.
Musisz być w Słowie Bożym.
You need to get these materials, the books, the C Ds, all of these things.
Musisz zdobyć te materiały, książki, płyty C D, wszystko. Musisz nasiąknąć Słowem Bożym i tak jak uzdrowienie przyszło do Bianki, przyjdzie też do ciebie.
You need to saturate yourself in the Word of God. And in the same way that healing came to Bianca, it will come to you.
Obejrzyj świadectwo, a ja wrócę pod koniec dzisiejszego odcinka.
Watch this, and I'll be back at the end of our program today.
Wyobraź sobie, że widzisz piękny zachód słońca, chmurka po chmurce.
Imagine having to take in a gorgeous sunset, one cloud at a time.
Wyobraź sobie, że patrzysz na świat przez słomkę.
Imagine seeing the world through a straw. You've just experienced rod-cone dystrophy, a rare and incurable disease which often leads to blindness.
Właśnie doświadczyłeś dystrofii pręcików i czopków, rzadkiej i nieuleczalnej choroby, która często prowadzi do ślepoty. Oto historia Bianki, młodej kobiety z Norwegii oraz jej walki o otwarte oczy.
This is the story of Bianca, a young woman in Norway, and her fight to have her eyes open.
When I was child, I could see everything, but the field was going smaller, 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 smaller.
Jako dziecko widziałam wszystko, ale moje pole widzenia stawało się coraz mniejsze i mniejsze.
And at the end, I only had the vision here in the center part.
Pod koniec moje pole widzenia było tylko tutaj, w środku.
In two thousand eight, I had the, the last examinations, and then they told me it was ten, and there it was only fifteen percent left.
W dwa tysiące ósmym roku miałam ostatnie badanie i powiedziano mi, że widzę tylko w piętnastu procentach.
It was nothing you can do about it, and it was a serious problem.
Nic nie można było z tym zrobić. To był poważny problem, sytuacja mogła się pogorszyć.
It can be worse.
Almost blind or blind.
Mogłam być prawie niewidoma lub niewidoma.
No, that was not a nice doctor's report.
Nie, to nie był dobry raport.
During this time, Bianca and Gerd attended a small church in Hamar, where they met Robert and Elizabeth Murin.
W tamtym czasie Bianca i Gerd chodzili do małego kościoła w Hamar, gdzie poznali Roberta i Elizabeth Muren.
Bianca was attracted to Elizabeth's Christ-centered confidence and had to know what her secret was.
Biankę przyciągała skupiona na Chrystusie pewność siebie Elizabeth, musiała dowiedzieć się, w czym tkwił jej sekret.
She gave me her visit card, and then she wrote on the back side, go to the website of Andrew Wommack, because we have learned a lot of it.
Dała mi swoją wizytówkę, a z tyłu napisała: wejdź na stronę Andrew Wommacka, to z niej wiele się nauczyliśmy. To zmieniło moje życie i myślę, że ty też tego potrzebujesz.
It changed my life, and I think it is what you need. We were sitting there and saw the first teaching, and it was the starting of the teaching, Spirit, Soul, and Body.
Obejrzeliśmy pierwsze nauczanie, którym był wstęp do nauczania Duch, Dusza i Ciało.
When I hear it, I think, why does I struggle twenty years to figure it out?
Kiedy tego słuchałam, myślałam, dlaczego dwadzieścia lat zamagam się, próbując do tego dojść, a teraz słucham tego i jest to wszystko, czego potrzebuję?
And now I'm hearing all of it, and that's all I need. It was a big revelation.
To było wielkie objawienie, które całkowicie zmieniło nasze umysły i nasze życie.
And it totally, totally changed our minds and our lives. After that, we saw some other teachings.
Potem obejrzeliśmy inne nauczania, Bóg chce, żebyś był zdrowy oraz już to masz.
God wants you well, and also you have already got it.
We heard so much new things, and we heard that God has do everything already, and uh, it was a very big change in our life.
Usłyszeliśmy tyle nowych rzeczy. Usłyszeliśmy, że Bóg już wszystko zrobił. To była wielka zmiana w naszym życiu.
Now I realize that, okay, my eyes, I don't need to have this.
Uświadomiłam sobie, oczy nie musicie być chore.
Why I have these eyes if God already done it?
Dlaczego mam takie oczy, skoro Bóg już je uzdrowił?
He, it is finished.
To już się dokonało. To nasza trzecia płyta z serii, którą zatytułowałem Już to masz. A ta płyta nosi tytuł To jest w świecie duchowym.
All throughout her house, Bianca posted scriptures of God's promises to help keep her mind focused on all Jesus had provided.
Bianca rozwiesiła w całym swoim domu wersety z Bożymi obietnicami, żeby trzymać umysł skupiony na tym, co Jezus już zapewnił.
One day, this paid off when Andrew's revelation finally became her own.
Opłaciło się to pewnego dnia, kiedy objawienie Andrew w końcu stało się jej własnym.
I was sitting and reading the Bible, and then I realized that, wow, what I have, it's so amazing.
Siedziałam i czytałam Biblię, kiedy uświadomiłam sobie, wow, to co mam jest niesamowite.
And I just started to praise God about it and thank him for everything he's done, and that he don't need to do something to heal me, that he did already do that on the cross.
Zaczęłam wychwalać za to Boga i dziękować Mu za wszystko, co zrobił, że nie musi nic zrobić, żeby mnie uzdrowić, bo On już to zrobił na krzyżu.
Andrew told, just speak to your problem.
Andrew powiedział, mów do swojego problemu, więc powiedziałam do swoich oczu.
So I actually speaking to my eyes. I said, eyes, you were healed in the name of Jesus.
Oczy, w imieniu Jezusa zostałyście uzdrowione, więc musicie widzieć.
So you must see. You must see now you are healed, you know?
Musicie widzieć teraz, jesteście uzdrowione, wiecie?
<laughs> And then I opened my eyes, and it was just like, it was clear and unclear, but it was coming and coming and going.
Otworzyłam swoje oczy i widziałam jednocześnie wyraźnie i niewyraźnie, ale to przychodziło. Przychodziło i odchodziło, ale dalej chwaliłam Boga.
But I was just praising God. I closed my eyes again, and I was praising God and thank him for what he has done.
Znowu zamknęłam oczy i chwaliłam Boga, dziękowałam Mu za to, co zrobił.
And, and then I, I told my eyes again, you are healed in Jesus' name.
Potem znowu powiedziałam moim oczom, w imieniu Jezusa jesteście uzdrowione.
And then I was opening my eyes, and they were totally clear.
Otworzyłam oczy i widziałam wyraźnie, widziałam wszystko.
I could see everything.
And I think, wow, that is so amazing.
Pomyślałam, pomyślałam, wow, to niesamowite.
I could see the trees outside, the flowers, everything.
Widziałam na zewnątrz drzewa i kwiaty. Wszystko.
It was so good.
To było takie dobre.
I thought I can see Gert.
Pomyślałam, że mogę zobaczyć Gerta.
He was working thirty kilometers from our house.
Pracował trzydzieści kilometrów od domu.
So I drove with the car to see him.
Pojechałam samochodem, żeby go zobaczyć.
And then I told him, hey, you, go with me.
Powiedziałam mu, hej, chodź ze mną.
And then there was standing a car, maybe twenty meters, I don't know.
Jakieś dwadzieścia metrów od nas stał samochód. Powiedziałam mu, widzisz tamten samochód?
And I told him, uh, you know that sign?
I odczytałam mu numer z tablicy rejestracyjnej.
And I take the numbers of the sign of the car.
Spojrzał na mnie i zapytał, co się stało?
And he looked at me, what's happened? I'm healed.
Powiedziałam, jestem zdrowa.
<laughs> I can see everything.
Wszystko widzę.
It is so strange.
To takie dziwne.
And we were so glad. And I tested it out whole day.
Byliśmy tacy szczęśliwi.
The first week, I had actually a headache because I see so much.
Sprawdzałam to przez cały dzień. Przez pierwszy tydzień bolała mnie głowa od oglądania tylu rzeczy.
I was totally healed, but in the days after, sometimes it just going back to the old.
Zostałam uzdrowiona, ale kilka dni później czasem wszystko wracało do tego, jak było.
I was looking and then, oh, it's not clear anymore.
Patrzyłam i nagle nie widziałam już tak wyraźnie i czułam, że to znowu wraca.
And then I felt like it's going till the old again. I was mad about my eyes because it was like the devil is knocking, see if I'm open.
Byłam zła na swoje oczy, ponieważ było tak, jakby diabeł pukał do drzwi, sprawdzając, czy są otwarte.
And I say, no, I'm closed.
Mówiłam nie, zamknięte.
<laughs> And I say it literally.
Dosłownie tak mówiłam.
I am closed, I am healed.
Zamknięte, jestem uzdrowiona, dlatego oczy w imieniu Jezusa musicie widzieć.
So eyes you must see in Jesus' name. And then whoosh, it's opened again.
I znowu widziałam. Miało to miejsce kilka razy, ale teraz jest już dobrze.
But it's happened a couple of times. But now it's fine, it's never coming back again.
To już nigdy nie wróci. <clears throat> Bianka i jej rodzina zmienili się na zawsze po tym, jak nauczanie Andrew wskazało im prawdziwą Ewangelię.
Bianca and her family have been forever changed after Andrew's teaching pointed them to the true gospel. Not willing to keep this to themselves, they share Andrew's message with their church every Tuesday, often accompanied by Robert and Elizabeth.
Nie chcąc zatrzymać tego dla siebie, w każdy wtorek dzielą się przesłaniem Andrew ze swoim kościołem, często razem z Robertem i Elizabeth.
To this day, they are good friends.
Do dzisiaj są dobrymi przyjaciółmi.
They have also shared Andrew's teachings with Maud, a young girl who was staying with them.
Przesłaniem Andrew dzielą się również z Maud, młodą dziewczyną, która z nami zamieszkała.
She was really struggling in her life. And then she moved to us, and uh, three weeks later, she became born again.
Naprawdę zmagała się ze swoim życiem, ale potem wprowadziła się do nas i trzy tygodnie później narodziła się na nowo.
We bought her some books in Holland, The New You and the Holy Spirit.
W Holandii kupiliśmy kilka książek, Nowe Ty i Duch Święty. To był proces, ale teraz, w sierpniu, wyprowadza się, aby pójść do szkoły Harris w Belfaście.
It was a new process. And now, in August, she is moving out to go into Charis College in Belfast.
It was very nice for us to see this change so fast and to deliver a young girl to this Bible school.
Cieszy nas to, że oglądamy te zmiany tak szybko, że mogliśmy wprowadzić młodą dziewczynę do tej szkoły biblijnej.
It was the best for us what we can think us.
To najlepsze, co mogło nas spotkać.
And Maud was only the beginning.
Maud to tylko początek. Bianca i Gert rozpoczynają służbę, która pomoże młodym matkom w Norwegii zatrzymać swoje dzieci, zamiast poddawać się aborcji.
Bianca and Gert are starting a ministry to help struggling young mothers in Norway keep their baby as an alternative to having an abortion.
Ich pomysł został zainspirowany przez Water Spring Ranch, organizację wspieraną przez służbę Andrew Wommacka, która zapewnia chrześcijańskie domy i opiekę nad wykorzystywanymi i zaniedbanymi dziećmi.
Their idea was inspired by Water Springs Ranch, an organization supported by Andrew Wommack Ministries that provides Christian homes and nurturing to abused and neglected children. From seeing life through a straw to a vision certified better than twenty twenty, Bianca now sees the world with eyes of love and compassion.
Od patrzenia przez słomkę do wzroku lepszego niż u sokoła, Bianca patrzy teraz na świat oczami miłości i współczucia. Przez darmowe nauczania dostępne dzięki partnerom Andrew, Bianca widzi zarówno fizycznymi, jak i duchowymi oczami.
Thanks to the free teachings made available by Andrew's partners, Bianca has had both her physical and spiritual eyes opened. She now uses her testimony to help others see the free gift of God's unconditional love and grace.
Teraz używa swojego świadectwa, by pomóc innym zobaczyć darmowy dar Bożej bezwarunkowej miłości i łaski.
Man, Isn't that awesome? You know, I've got to meet, uh, Bianca and her husband.
Czy to nie wspaniałe? Poznałem Biankę i jej męża.
They came to our meetings over in the U K.
Przyjechali na nasze spotkanie w Anglii.
And I tell you, this is just a great illustration of what I was teaching on our program today, that this woman had to hear.
Mówię ci, to wspaniała ilustracja tego, o czym dzisiaj nauczałem. Ta kobieta musiała usłyszeć. To jest pierwszy krok.
And that is the very first step. There are laws that govern how God's power flows, and one of them is that you do not just naturally have faith.
Istnieją prawa, które zarządzają tym, jak porusza się Boża moc. Jednym z nich jest to, że nie posiadasz wiary od tak.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
Somebody has to share the truth of God's Word with you.
Ktoś musi podzielić się z tobą prawdą Słowa Bożego.
In this case, it was Robert and Elizabeth Muring,
W tym przypadku byli to Robert i Elizabeth Muren.
and they sowed a seed, but then Bianca and her husband, they got into the Word.
Oni zasiali ziarno, ale to Bianka i jej mąż zanurzyli się w Słowie.
She began to meditate on the Word.
Bianka zaczęła rozmyślać nad Słowem, zaczęła to przyjmować i wiara sprowadziła uzdrowienie.
She began to take these things, and faith brought this. I did not pray for Bianca.
Ja nie modliłem się o Biankę, to nie ja.
This was not me releasing the power of God into Bianca by my faith.
Dzięki swojej wierze uwolniłem w Biance Bożą moc.
This was me teaching the Word. They got hold of the Word of God.
Ja nauczałem Słowa, oni złapali się Słowa Bożego.
And you know, personally, I, this is the way that I would love to see every person healed.
I osobiście chciałbym oglądać, tak wszyscy zostają uzdrowieni w taki sposób.
In the beginning of my ministry, man, I was just so full of fire and of faith that I wanted to go out and lay hands on everybody and see them healed.
Na początku swojej służby byłem pełny ognia i wiary. Chciałem na wszystkich kłaść ręce i oglądać ich uzdrowienie.
And I still enjoy doing that, but I've realized that that is limiting.
Nadal lubię to robić, ale uświadomiłem sobie, że jest to ograniczające.
That limits God to only flowing through me.
To ogranicza Boga do poruszenia się tylko przeze mnie i chociaż mogę prowadzić spotkania, na które przyjdą setki, tysiące ludzi, to i tak jest to kropla w morzu, kiedy pomyślisz o miliardach ludzi na świecie.
And even though I might <clears throat> hold meetings and have hundreds or thousands of people there, that's just a drop in the bucket when you look at the billions of people on this planet. I have come to realize that the greatest way that I can serve the Lord and minister to other people is to teach you the Word.
Uświadomiłem sobie, że najlepszym sposobem, w jaki mogę służyć Panu i innym ludziom, to nauczać słowa. Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez słowo.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word. And if you would take this Word and meditate on the Word, then you can be healed directly by God.
Jeśli weźmiesz to słowo, jeśli będziesz nad nim rozmyślać, wtedy możesz zostać uzdrowiony bezpośrednio przez Boga.
And see, right now, our program has the potential of reaching three point two billion people around this world.
Widzisz, w tej chwili nasz program może docierać do trzech miliardów dwustu tysięcy ludzi na całym świecie.
Now, I know that not that many people watch it, but that's the potential.
Wiem, że tyle osób go nie ogląda, ale do tylu możemy dotrzeć.
And if people that are watching this right now would just say that instead of having to come to one of my meetings, instead of having to have me lay hands on you, if you would take the Word, the truths that I'm sharing, the same truths that Bianca took, and she believed God.
I gdyby ludzie, którzy to teraz oglądają, zamiast przychodzić na jedno z moich spotkań, abym położył na nich ręce, gdybyś wziął słowo, gdybyś wziął słowo prawdy, którymi się dzielę, te same prawdy, które przyjęła Bianka i uwierzyła Bogu, gdybyś to zrobił, mógłbyś zostać uzdrowiony ze wszystkiego.
And if you were to do this, you could be healed of anything. We've had testimonies here of people raised from the dead, blind eyes open, back problems healed, fibromyalgia healed, uh, just all kinds of things.
Mamy tutaj świadectwa ludzi, którzy zostali wzbudzeni z martwych, którzy odzyskali wzrok, którzy mają uzdrowione plecy, którzy zostali uzdrowieni z fibromialgii, różne schorzenia, ludzie, którzy urodzili się bez części ciała, małe dzieci, które zostały natychmiast uwolnione.
People born without parts of their body, little babies that were instantly set free, and on and on and on it goes.
Wiele różnych świadectw.
There is nothing impossible if you believe, and faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Jeśli wierzysz, nic nie jest niemożliwe, a wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Zachęcam Cię do zdobycia tych materiałów.
I'd like to encourage you to please get these materials.
Nasz lektor poda Ci więcej informacji, a mamy tutaj cały pakiet.
Our announcer will be giving you more information, and we've got an entire package deal here.
Wysłuchaj go, a potem zadzwoń lub napisz i przyjmij te materiały.
Please listen and then call or write and receive these materials.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When you get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life, and I mean, God has encouraged me thousands of times.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego. Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the fourth, twenty fourteen, he woke me up at three o'clock in the morning, and he said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
czwartego listopada dwa tysiące czternastego obudził mnie o trzeciej w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
fifty-three percent of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
pięćdziesiąt trzy procent ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finance.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole motive behind Charis is Second Timothy chapter two, verses one and two, where Paul said, be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also.
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi, werset drugi, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a C D or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening.
I to się już dzieje.
We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com.